Każda kamera, każdy aparat wypuszczany dziś na rynek zawsze trafia pod różne dyskusje. Próbkowanie czterdzieści cztery tysiące dwa cztery dwa dwa teraz? To k- oni już to mieli piętnaście lat temu. Tak mniej więcej wyglądają dyskusje. No i teraz jestem ciekaw tych dyskusji różnych przeróżnych ekspertów, którzy zobaczą nowe Fuji X Half, które ma matrycę w pionie. Jak robicie zdjęcia, to nie możecie zapisywać ich w rawie, więc są J P G po prostu. Ale na przykład możecie łączyć nagranie, a obok może być zdjęcie, albo tak sobie wyobrazić, że tam jest w środku klisza i że robicie zdjęcia, bo nie możecie ich podglądać, no przecież to jest klisza, i musicie ją jakby wypstrykać i dopiero sobie ją wywołać tam cyfrowo, dopiero później, taka symulacja. Bo te nowe Fuji to jest taki moody vibe, to jest takie, wiecie, analogowe, klimacik, hipsterzy z TikToka. Właśnie U G C na weselu, o, to będzie dobre, ona wam zrobi takie ładne z Eterną, e, trochę boho, luciki narzucone, wie, to wszystko takie vibe. I to wszystko za trzy i pół tysiąca złotych, tak strzelam w Polsce pewnie, może trochę więcej. Chcemy mieć wszystko lepsze, każda premiera to jest oczekiwanie u odbiorców, że to będzie lepsze. A może właśnie nie powinno być lepsze, tylko powinniśmy się zastanowić, co my potrzebujemy od różnych sprzętów i to, co chcemy mieć w sprzętach, po prostu. No jestem ciekaw, piszcie w komentarzach, co wy uważacie.